Ale teraz mam taki pomysł, bo wychodzę z rwy kulszowej, chodzę na masaże i pani mnie tam polewa jakąś oliwą i smaruje, a jak ja bym jej wziął takie te nasze trzy sześć dziewięć i ja gadam, dobra, jak mnie pani masuje, to ale polej mnie pani tym moim olejem.
Tak. Tak, tak. Tak, to jest dobre podejście, żeby właśnie korzystać z tych tłuszczów, wiesz, żywych, czystych, rozgrzewających.
No.
I takim tutaj na przykład w tym jest olej sezamowy, bo tak jak właśnie słusznie wspomniałeś, właśnie to te, te oleje y, mogą i służą i świetnie się sprawdzają w przypadku właśnie też masaży.
No.
W ajurwedzie, tej, wiesz, tradycyjnej medycynie hinduskiej, pięć, nawet siedem tysięcy lat, no takie masaże właśnie, czy ciała, czy konkretnych części ciała, no, są terapiami, które stosują po dzień dzisiejszy. I do tego właśnie bardzo często wykorzystują olej sezamowy, olej gorczycowy, olej z, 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 z gorczycy, po wytłoczeniu też, wiesz, w odpowiedni sposób, z odpowiednich surowców, ma działanie mm, też silnie rozgrzewające.